Niech będzie Bóg uwielbiony, niech będzie uwielbione święte imię Jego. 21. Niedziela okresu przygotowania do ważnych wydarzeń, które mają zadziać się w naszych sercach i sumieniach. Jeszcze nie tak dawno słyszeliśmy bardzo ciekawe słowa i byliśmy świadkami niecodziennych wydarzeń. Jestem pewien, że jeszcze nie opadł pył, który wzniosło ponad 5000 par stóp samych mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, kiedy to doszło do cudownego rozmnożenia chleba. Oto głodni proroka, oto głodni tego, który niesie za sobą płomień nadziei, podnosili ręce w geście głodu, i to nie tylko cielesnego, somatycznego, aby Jezus Chrystus dał im chleba. I On im tego chleba dał. I ich nasycił. Mało tego, jeżeli byśmy wytężyli wzrok, to jestem pewien, że za chwilę dostrzeżemy te kosze pełne ułomków owego chleba oraz tace, nie wiem, czy gliniane, czy kamienne, czy innego rodzaju, pełne cząstek, kawałków ryb, którymi Chrystus Pan dzielił tych, którzy szli za Nim, słuchali Go, otwierali się na Jego mowę i stawali się przez to ludźmi o wiele szczęśliwszymi. A dzisiaj? Dzisiaj spotykamy Jezusa, który staje naprzeciw 12, bo tylko tylu, być może jeszcze tych 72, o których mowa w Ewangelii, uczniów Jego, zasłuchanych nie tylko w słowa, zapatrzonych nie tylko w czyny, których dokonał Chrystus Pan przez te 3 lata swojej działalności, ale otwartych na płynącą pełnię Ducha Świętego. A gdzie tych 5000, nie licząc kobiet i dzieci? Niestety ich już nie ma. I tak jak powiedziałem, Jezus dziś staje w Ewangelii naprzeciw tych 12 i mówi zasmucony oto te słowa.
To was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego, jak będzie wstępował tam, gdzie był przedtem? Zasmucony dlatego, że jego uczniowie są wcześniej świadkami przemowy w świątyni w Kafarnaum, gdzie Jezus powtórnie mówi o tym, że jest ciałem i jest krwią, którą winniśmy spożywać, aby mieć życie w obfitości. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I właśnie na te słowa ci wierni, można powiedzieć najwierniejsi uczniowie, ta dwunastka plus 72 zasłuchanych swojego mistrza, zaczyna wątpić. Zaczyna zastanawiać się, zaczyna czynić głęboko refleksję nad tym, co on chce przekazać, jak ta mowa jest trudna, jak ta mowa jest nie do przyjęcia. A spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, wielu mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? A jeżeli ta dwunastka, jeżeli ta garstka wybrańców spośród tych 5000 i więcej pozostałych wiernie Chrystusowi zaczyna mieć trudności z przyjęciem tego, co On głosi, to co mówić o nas, którzy tyle tysięcy lat po tych wszystkich wydarzeniach mamy dać wiarę tym słowom i mamy dać wiarę zapewnieniom zawartym w słowach spisanych na kartach Ewangelii. Co mówić o nas? Chrystus miał świadomość tego, że nawet i tych 12 najwierniejszych, którzy mają tworzyć za chwilę Jego ciało mistyczne, a więc Kościół Święty, Matkę Świętą, będzie się gorszyć i będzie się zastanawiać nad sensem tego wszystkiego. Ale Chrystus na nich postawił, mimo wszystko, wiedząc, że będą być i stawać w niepewności, że będą szemrać przeciwko Niemu, że będą nawet chcieli odejść i niektórzy odejdą. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem na początku wiedział, którzy to są, co nie wierzą i kto miał go wydać. Jakże bardzo są to znamienne słowa. Jakże bardzo istotne są te sentencje płynące z dzisiejszej Ewangelii. Oto Chrystus Pan, oto Bóg w Trójcy jedyny, Bóg człowiek, który wszystko wie, który ma wiedzę wylaną, który ma wiedzę pełną, nieskończoną, bez granic, który ma świadomość tego, iż wielu odejdzie, iż jeden z nich go zdradzi. Jednak daje szansę, jednak daje nadzieję i pozwala trwać przy nim do końca. Kiedyś, gdy byłem jeszcze studentem teologii jako kleryk jednego z seminariów duchownych w Polsce, byłem świadkiem zadanego pytania wykładowcy księdzu biskupowi, który na pytanie, czy szatan, gdyby zwrócił się do Boga z prośbą o przebaczenie, z prośbą o rozgrzeszenie, czy je by otrzymał od Boga? Ksiądz biskup na to pytanie długo się nie zastanawiał, a odpowiedź była pewna, odpowiedź była konsekwentna, a przede wszystkim była stanowcza. Tak, on by mu wybaczył. Lecz diabeł, demon, szatan w swej pysze nigdy tego nie uczyni, bo taka jest kolej rzeczy tego świata. I tutaj wracam do tych właśnie słów Chrystusowych, a właściwie do Jego wiedzy, do Bożej wiedzy, która zakrawa o cud tego świata, bo ta szansa jest dana wszystkim nam do końca, również tym, którzy odejdziemy, również tym, którzy zdradzimy Boga, również tym, którzy Go wydamy. Chrystus, a właściwie Bóg w Trójcy Jedyny, daje człowiekowi szansę do końca. Oto dlaczego wam to powiedziałem. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli mu to nie zostało dane przez Ojca. Chrystus ponownie wypowiada te słowa. Ja wcześniej komentowałem to w swoich poprzednich mowach, że nawet jeżeli będziemy się trudzili, nawet jeżeli będziemy używali jakichkolwiek sztuczek retorycznych, jakąkolwiek będziemy uprawiali lingwistykę estetyczną, nic nie wskóramy, jeżeli Bóg w Trójcy Jedyny, Bóg Ojciec nie będzie tego chciał, aby dane stworzenie Boże, aby dana istota ludzka miała uwierzyć w to Boże objawienie. Powtarza to ponownie, abyśmy nie obrastali w pychę, my, którzy wyłonieni jesteśmy spośród tych 12 bądź 72 i którzy tworzymy to ciało mistyczne, abyśmy nie zapominali, że my też ulegamy pokusie tego, aby tę mowę, jakże trudną mowę, odrzucać. Każdego, można powiedzieć, dnia. I co najważniejsze w tym wszystkim, to pytanie Boga, jakże skromne, jakże ciche, jakże subtelne.
Czyż i wy chcecie odejść? Przecież Bóg, gdyby chciał, gdyby tylko kiwnął palcem, pomyślał, skinął powieką, to nie mielibyśmy wyjścia, nie mielibyśmy mocy, nie mielibyśmy samostanowienia. A On tak nie chce. On daje nam nieustannie wolną wolę. Ta dzisiejsza Ewangelia ponownie jest o wolnej woli, ponownie jest o możliwym wyborze na tak, na nie do końca. Przez każdego z nas, przeze mnie, przez ciebie, siostro i bracie, przez wszystkich z nas. Bóg jest Bogiem miłości, ale z miłości zawartej w tym właśnie wolnym w segmencie wyborze, wolnym bez przymusu, bez przynaglenia, choć miłość do Boga przynagla, ale tutaj nie ma tego musu. Mam prawo dokonać wyboru selektywnego na tak, na nie. Dzisiaj współczesny Kościół, który jest jednym z liderów, zwłaszcza na scenie polskiej, nie daje nam możliwości tego wyboru. Jakby przymusza nas do tego, aby iść jedyną i słuszną w jego mniemaniu drogą. Tak, ma rację, jak najbardziej. Ale tutaj jakby mogę się pokusić o określenie, że chciałby poprawiać samego Boga. Chciałby mówić nam, nie masz wyboru, nie masz innej drogi, jak tylko iść, bo inaczej zginiesz. To prawda. Ale zauważmy, że z dzisiejszej Ewangelii płynie jedno. Miłość, która otwarta jest na wolność. Miłość, która otwarta jest na dialog, który może dla wielu z nas się okazać zgubny, może okazać się ostatecznym, ale taki właśnie jest Bóg i chcę to ze wszystkich sił dzisiaj podkreślić. Bóg, który kocha, ale nie na przymus. To Bóg, który jest piewcą wolności. To Bóg, który jest piewcą naszego wyboru. Bo taka jest miłość Boża, skoncentrowana na miłości do swego stworzenia, ale w wolności wyboru. Czyż i wy chcecie odejść? Człowiek ma prawo odejść od Boga. Człowiek ma prawo dokonać wyboru na nie. Konsekwencje tego będą bolesne. Konsekwencje tego będą utracjuszowskie do granic absurdu, bo zamkniesz się na największą miłość, na miłość bez granic, pełną, nieskończoną, jaką jest Bóg, ale to będzie konsekwencja twego wyboru. Czyż i ty chcesz odejść? To pytanie skierowane do mnie, to pytanie skierowane do ciebie. To pytanie skondensowane na dzisiejszej rzeczywistości rodzaju ludzkiego, bo wiele jest odejść ze względu na zgorszenie, które panoszy się w ciele mistycznym Pana, ze względu na również zgorszenie, które i ja sieję swoim postępowaniem. Ostatnio w jednym z komentarzy Ktoś zawarł taką sentencję, która jest słuszna, której nigdy nie przekreślam swoim sercem i sumieniem, bo ten ktoś miał tak prawo napisać, że jestem żadnym przykładem i ja się z tym utożsamiam, ja się z tym bratam i wiem, że jestem maluczkim, który często niesie zgorszenie. Bardzo chcę za to przeprosić. Ze wszystkich swoich sił chcę powiedzieć: wybacz bracie, wybacz siostro, że też wiodę na pokuszenie swoim postępowaniem, bo często odpowiadam na to Jezusowe pytanie, czyż i ty chcesz odejść, Arturze? Tak. Jezu, wybacz mi to, że ośmielam się mówić w ten sposób. Jezu, wybacz mi, że wybieram ten dialog, który jest dialogiem zgorszenia, który jest dialogiem zepsucia, a który w konsekwencji jest dialogiem śmierci. I mimo tego, że jestem wśród tych 72 wybranych przez Ciebie, to też bardzo często, kiedy słyszę Twoją mowę, zżymam się i tak jak uczniowie Twoi, szemram przeciwko Tobie, łamiąc dekalog, łamiąc prawo miłości. Chcę Cię za to przeprosić w dniu dzisiejszym. Chcę Ci powiedzieć, Jezu, wybacz mi i odpuść moją słabość i niestałość. I wybacz mi to, że tak nagminnie, poprzez to, że dałeś mi tę wolność wyboru świadomego dobra bądź zła, wybieram to zło. Panie Jezu, jeżeli to jest możliwe, ja się otwieram na Ciebie. Panie Jezu, jeżeli to jest możliwe, ja nie chcę z Tobą się wadzić i mając świadomość tego, że jestem wolnym człowiekiem, pragnę wybrać Ciebie raz jeszcze i powiedzieć, że tylko Ty jesteś moją miłością i świadom tego, co w tym momencie mówię, pragnę modlić się słowami, które w dzisiejszej Ewangelii na sam koniec Ewangelii Janowej zawarł w swojej mowie Piotr. Łotr i zdrajca, który zakpił z Ciebie parokrotnie, ale któremu wybaczyłeś, bo wykorzystał swą wolność parokrotnie, ale Ty poprzez to, że potem odwrócił się już do Ciebie i do końca konsekwentnie szedł za Tobą, wszystko mu wybaczyłeś. I otworzywszy się na Niego, pozwoliłeś do dziś trwać Twemu ciału mistycznemu, które On zapoczątkował jako człowiek, poprzez to, że Ty mu na to zezwoliłeś. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Tak, Panie Jezu, ja za świętym Piotrem powtarzam te słowa i podpisuję się całym sobą pod nimi. A ja, Artur, uwierzyłem i poznałem, że Ty jesteś świętym Boga.
I Panie Jezu, niech za mną powtórzą to ci, którzy się z tym utożsamiają, którzy się z tym zgadzają i którzy dzisiaj w tej właśnie chwili może słyszą i słuchają te słowa i niech też pod tym się podpiszą. A ja zapewniam jako człowiek, jako cząstka nieskończenie słaba, że te słowa Jezusa Chrystusa są pewnością jednego, że przyjdzie nam się radować wiekuistym szczęściem, jeżeli tylko zawierzymy tym słowom i jeżeli tylko zapewnimy tym naukom, które On, Chrystus Pan, w swoim testamencie nam pozostawił. Amen.